Dzień dobry, witam wszystkich w nowym tygodniu. Dajcie znać, jak widać, jak słychać. I pomalutku zaczynamy. Czy będzie T H? Tak, będzie, będzie. Oczywiście, że będzie. Kryptowaluty za chwilę, tylko dajcie proszę znać, jak tam jakość i to wszystko, czy dobrze nam działa. Proszę pamiętać, że to, co mówię, pokazuję, ma charakter edukacyjny. Nie są to porady, nie są to rekomendacje inwestycyjne, jest to tylko i wyłącznie moje prywatne zdanie, moja prywatna opinia na temat sytuacji technicznej na rynkach finansowych. Proszę pamiętać, że inwestowanie wiąże się z dużym ryzykiem. Widać i słychać, tak? Widzę wszystkie, pierwsze potwierdzenia już są od Wojtka, od Mariusza. E, zmienność dopisuje, Rafał pisze zdecydowanie. No tutaj się pojawiają już pierwsze takie dosyć ważne określenia, czy to początek bez panika e, i tam krew się leje i tak dalej. Oczywiście są chwytliwe nagłówki. Natomiast no, należy podejść do tematu tak logicznie, wiecie, i technicznie przede wszystkim. Możemy w sumie zacząć od tego Bitcoina. Tutaj Krzysztof napisał, ale dziś piękny dźwięk. Słuchajcie, trochę się wkurzyłem pod koniec tygodnia. Zamówiłem naszego sprzętowca i mi wymienił mikrofon już łącznie z mikserem, także tutaj już mogę was zapewnić, że żadnych szumów, trzasków, mam nadzieję, żadnych innych problemów też z mikrofonem ani z dźwiękiem, z audio nie powinno być. Jest przetestowany na wszystkie możliwe strony i webinar, i live, YouTube, wszystkie społecznościówki, i nagrywanie, i transmisję na żywo, także tutaj wszystko już jest dopracowane. Jeżeli chodzi o Bitcoina, no to tutaj tak naprawdę zbliżamy się do tych poziomów, które też były gdzieś tam już pokazywane, to są wysokie interwały, podobnie jak na indeksach.
Interwały typu W jeden, czyli tygodniówka. Poziomy są potężne, bo mierzenia, proszę zobaczyć, jak one wypadają blisko siebie, mowa o sześćdziesiąt jeden trzydzieści osiem, to są poziomy Dinapolego, czyli strategia oparta na dwóch mierzeniach wewnętrznych, bardzo silnych. Jeżeli widzimy tę kombinację, to zazwyczaj coś się na rynku zadzieje, wiedz, że coś się dzieje, nie? Jak w tych memach. No i faktycznie tutaj już gdzieś te rejony siedemdziesiąt dwa siedemdziesiąt trzy, bo to jest mniej więcej ta strefa, na Bitcoinie widzimy, że rynek próbuje w nią wchodzić. Jakbyśmy powiększyli wykres, ja wam pokażę na tej świecy właśnie z tą paniczną wyprzedażą, tak? To jest bardzo często takie markowanie ceny, czyli fake, tak? Zagranie na fejku, czy też zagranie na knocie, bo bardzo często jedynie dochodzimy tym knotem, zostaje dolny cień i reakcję mamy widoczną. Na W jeden ten knot się tworzy, więc coś na rzeczy jest. Tak jak powiedziałem, nie są to miejsca przypadkowe, no bo poziomy Dinapolego były pokazywane już na początku tego roku. Pokazywałem tutaj te zasięgi właśnie z tych mierzeń W jeden, niektórzy gdzieś tam pukali się w czoło, że to niemożliwe, takich spadków nie będzie, no ale wiecie, emocje na bok, logika zawsze na pierwszym miejscu, no i tak jak widzimy tutaj, faktycznie poziomy przetestowane. Dla mnie to jest naprawdę pewnego rodzaju taka okazja, tak? To jest moment, gdzie należy się przyglądać w kontekście, no można już pomyśleć o tym łapaniu spadającego noża, oczywiście w sposób taki bardzo bezpieczny, tak? Pamiętajcie, że to jest moja prywatna opinia, techniczna opinia, tak? Na temat sytuacji aktualnej na Bitcoinie. Zaraz wam pokażę T H, bo też wygląda Ethereum dosyć ciekawie. Też mierzenia, co ważne, wysokie, czyli W jeden, D jeden. Poczekajmy, aż się wykres wczyta i to już widać. No tu są układy harmoniczne, więc też jest siła sama w sobie. To po pierwsze. Po drugie, precyzja. Proszę zobaczyć, gdzie stoi Fibo osiem osiem sześć, podobnie jak na Dinapolim, na Bitcoinie, uderzone. Po trzecie, układ harmoniczny. Zgodnie z zasadą, im wyższy interwał, tym układ mocniejszy. To jest W jeden, przypominam, więc układ, no siła sama w sobie, można by e, powiedzieć. Układ harmoniczny e, dla jasności jeszcze zaznaczam. Co ciekawe, to jest formacja naszego autorstwa, czyli Fibonacci Team Pattern, F T P. Punkt B, reakcja na sześćdziesiąt jeden była, czyli to odbicie od dwa dwieście. Widzimy, ten dołki były pierwszego września, dokładnie w moje urodziny tutaj. No i osiem osiem sześć w tym momencie, można powiedzieć, tak, na naszych oczach te poziomy gdzieś tam tysiąc czterysta dziesięć, tak, bitwa pod Grunwaldem, widzimy, że zaatakowany idealnie, osiem osiem sześć, no fantastycznie to wygląda technicznie, podobnie na Litecoinie, tak, zobaczmy, też te mierzenia głębokie wewnętrzne na L T C się znajdują, zaraz sobie to przeanalizujemy, to, o, tu mi wskoczył Litecoin, to są interwały tygodniowe, wszystko szerokie mierzenia.
Powiększamy wykres, żeby to było fajne, czytelne, przyjemne dla oka przede wszystkim. No i sprawdzamy, sprawdzamy na Litecoinie. Co ciekawe, jeszcze, jeszcze nie było ataku na osiem osiem, bo tak, na Dinapoli był na Bitcoinie, na osiem osiem sześć na T H, na Litecoinie to są okolice sześćdziesięciu, sześćdziesiąt, sześćdziesiąt jeden, a rynek gdzieś tam te minima złapał na sześćdziesiąt dwa. No wiecie, kwestia, można powiedzieć, taka kosmetyczna, tam jednego dolara, no ale już to są te poziomy i te układy harmoniczne, którymi należałoby się zainteresować na pewno od strony technicznej, zarówno na Bitcoinie, na Ethereum, na Litecoinie, teraz wam pokazuję, to widać, to widać i to bardzo precyzyjnie i czytelnie, tak, więc na pewno tego typu setupy techniczne obserwujemy. Jeżeli chodzi o złoto, tutaj widzę, dopytujecie, tak, już wam pokazuję na czterogodzinówce surowce i towary, za chwilkę oczywiście indeksy i waluty na zakończenie, ale po kolei. Zobaczmy to podbicie, bo to jest to, co powinno mnie zainteresować, znaczy powinno nas zainteresować, bo po pierwsze wolumen, tak, zawsze sprawdzamy, jakie jest otoczenie, on się zaraz załaduje, zobaczycie, no już jest. Mamy podbicie, prawda? Ktoś by powiedział, no pojawia się popyt, tak, więc musimy sprawdzić, czy ten popyt jest prawdziwy, czy jest sztuczny, tak, czy jest to jakieś zagranie, wiecie, chwilowe na zasadzie właśnie jakiejś zmyłki. Według mnie to drugie, tak, bo proszę zobaczyć, że te wolumeny, one zaczynają przybierać taką postać, no, lekkiej paniki. Może jeszcze oczywiście ta krew się nie leje na, <coughs> sorry, na złocie, tak jak na indeksach, ale widać, te wolumeny już mają tendencję narastającą, prawda, bo to po wolumenie skumulowanym na samym dole e, widzimy. To po pierwsze, jeżeli sobie powiększymy, bo tu będzie można łapać tę okazję, wydaje mi się, w dwie strony. E, sześćdziesiąt jeden na Bitcoinie, to, że dobrze działa, to nie będę tego mówił, bo wszyscy, mam nadzieję, wiemy, że statystycznie ten poziom ładnie pracuje i to są okolice trzy tysiące trzy przed nami, uwaga. E, pięćdziesiątka wybroniła, więc stały motyw, tak zwana statystyka pomiędzy poziomami, że cena często reaguje między pięćdziesiąt, znaczy dochodzi do pięćdziesiątki, potem jest rzutka na sześćdziesiąt jeden, też znamy, prawda? Więc też nie będę tego tłumaczył, bo to po prostu widać na wykresach. Proszę sobie zobaczyć, jak cena się porusza między mierzeniami, zwłaszcza wewnętrznymi. I ta pięćdziesiątka już była, sześćdziesiąt jeden przed nami. trzy tysiące trzy, więc biorę to również pod uwagę, ale tak jak wspomniałem, w drugą stronę działa to podobnie, tak? Zobaczcie, pięćdziesiątka była wcześniej, tak? siódmego i mamy cofkę i ewentualne wyjście do poziomu trzy tysiące siedemdziesiąt dwa siedemdziesiąt trzy będzie na złocie, nawet mamy przez e, nasze narzędzie to zaznaczone jako potencjalną strefę zwrotną. E, no tutaj pięknie pomierzone, więc w dwie strony i poziom sześćdziesiąt jeden ostatniego spadku i tego chwilowego w mojej ocenie sztucznego wzrostu również sześćdziesiąt jeden należałoby e, pomierzyć, prawda, żeby te poziomy były widoczne. Jeżeli chodzi o Silver, zobaczmy, no podbicie, wydaje się też piękne podbicie, duża świeca, ja w to nie wierzę, ja tego nie kupuję, tak, więc tutaj trzydzieści osiem już widzę, rynek ma problemy z takim pierwszym poziomem, a gdzie tam pięćdziesiąt, gdzie sześćdziesiąt jeden, oczywiście tu może być podbicie trójfalowe, ja dzisiaj żadnych ruchów raczej nie wykonywałem i nie będę wykonywał, bo niech to wszystko troszeczkę się uspokoi, oczywiście jestem przygotowany, jak widzicie w dwie strony mierzenia, setupy, scenariusze są wyznaczone, troszkę mi brakuje precyzji, troszkę mi brakuje tych setupów takich wypełniających, chociaż na krypto to dobrze widać, bo one są jakby na już, nie? Tu i teraz. Natomiast na złocie czy na surowcach mamy trochę czasu na przygotowanie. Mamy pomierzone Fibo w jedną, mamy pięćdziesiąt sześćdziesiąt jeden w drugą, prawda, zgodnie z definicją P O F A, pomiar ostatniej fali. No i na te poziomy czekam. Samo podbicie, co ciekawe na srebrze, może być ruchem trójfalowym. Widzimy na razie falę A, potencjalną oczywiście falę A. E, dobrze, lecimy dalej, zobaczmy z ropy W T I, potem gaz ziemny, rynek K K. No jeżeli chodzi o rynek ropy W T I, pierwsze co się rzuca w oczy i to też tak bym chciał, żebyście, wiecie, no nie dali się nabrać na takie e, zwykłe e, formacje, pojedyncze formacje z klasycznej analizy technicznej, jak to tutaj mamy na przykład formację klina. No oczywiście sam moment wybicia będzie ważny, ale też w zgodności, tak? Tutaj tej zgodności nie ma, popytu nie widać, e, więc zobaczmy jeszcze na czterogodzinówce, e, no podaż potężna, prawda, nie dość, że wartości czerwone, to jeszcze narastające i pewnie będziemy wyciskać gdzieś tam nowe dołeczki. Już Wam mówię, jakie mam pomysły na to, bo to są te poziomy, które już zaczynają nas interesować z Wyckoffa. Co ciekawe, ja mówiłem o tym jakiś miesiąc temu, czy tam kilka tygodni temu, o tych poziomach i to wszystko proszę zobaczyć, jak czytelnie się no niemalże wypełniło co do punktu, tak, co do pipsa. Proszę zobaczyć. sześćdziesiąt jeden, sto dwadzieścia siedem i dwa to było to mierzenie, okolice sześćdziesięciu, potem to mierzenie niżej pięćdziesiąt pięć, tak, i to jest to też, tutaj wiecie, no to są wszystko wysokie interwały czasowe, rynek walczyć będzie pewnie z jednym i z drugim, bo to nie jest tak, że z tak dużych interwałów rynek będzie przelatywał, tu będzie pewnie konsolka i na jednym klastrze i docelowo zejście, zobaczcie, na ten poziom niżej, to są potężne mierzenia, bo sto sześćdziesiąt jeden, pierwszy, drugi poziom, no tutaj no oczywiście widzimy, że rynek już ma problem, prawda, z tym pierwszym, bo ta formacja klina e, zniżkującego, czy formacja wedge, po prostu ona jest w takim miejscu, jakim powinna być, no bo jeżeli mówimy o łączeniu klasycznej analizy technicznej, czy tej formacji na przykład trójkąta, czy tak jak tutaj klina, to wszystko powinno się odbywać z precyzją Fibo, no i to widzimy, prawda? Czy tutaj mamy klina na poziomach Fibonacciego. Doskonale widać, że N X tutaj z tym poziomem sześćdziesiąt ma problem i będzie pewnie konsolidował i mimo wszystko wolumeny mają dalej tendencję i przewagę podażową. Jeżeli chodzi o rynek kakao, zobaczmy, no kakao tutaj Wystrzeliło. Radek Radosław napisał dźwięk bardzo dobry i dużo głośniej, czyli rozumiem, że mikrofon dobrze zrobiliśmy, że go wymieniliśmy na nowy sprzęt. No nie ma to jak nowy, lepszy model, nie? To zawsze działa. Dobrze, jeżeli chodzi o rynek K K, tutaj, tak jak mówiłem, ta zbitka, no nastąpiła, tak? Ja nie wierzyłem w te wzrosty, mówiłem o tym, że tutaj uwaga na geometrię, uwaga na te poziomy, uwaga na FIBO, przecież tutaj były piękne poziomy, zobaczcie, trzydzieści osiem, z tego miejsca tam była pięćdziesiątka, o tym wszystkim mówiliśmy, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt jeden, potężne poziomy, nie są wybijane zazwyczaj tak na pierwszym teście, no i mamy dodatkowe idealne potwierdzenie tego, prawda? Pierwsza blokada na FIBO, od razu cofka, więc tutaj na D jeden proszę zobaczyć, było takie mierzenie, nie wiem czy jeszcze ktoś pamięta o tym osiem osiem sześć, które nie było wyciśnięte, a ja mówiłem o nim, że docelowo cena bardzo często do tych głębokich mierzeń wewnętrznych dochodzi. siedem siedemset jedenaście, to jest ten poziom. No tutaj oczywiście na czterogodzinówce mamy też takie wsparcie, głowa z ramionami odwrócona, tak to nazwaliśmy i faktycznie ono jest mniej więcej tutaj gdzieś rynek to próbuje, tutaj był pierwszy, o tutaj był ten lokalny, z tego wystartowało to prawe ramię. Ja uważam, że będą te testy osiem dwieście, osiem tysięcy pięćdziesiąt, więc no uważam, że przed nami jeszcze jeden test, jedno wejście. Dobrze, gaz ziemny jeszcze, tak? I będziemy mieli surowce i towary. Przechodzimy już do indeksów. Jeżeli chodzi o rynek gazu ziemnego, tu jednak podaż, proszę zobaczyć, na D jeden się troszeczkę obawiałem tego popytu, nie? Że on jest taki mały. Zresztą zaraz zobaczycie na czterogodzinówce już pewnie widzieliście, o, na D jeden w ogóle tego nie widać, prawda? No takie podbicia, jeżeli, tutaj się chwilę zatrzymam, jeżeli masz jeszcze tak zwany, tak zwaną zaporę podażową, czyli tutaj masz to prawe ramię, o, tu mamy jeden, tu był drugi poziom, zresztą było to pomierzone wszystko, nie, bo to jest obszar FIBO, to przy dwóch testach jedyne, czego się możesz spodziewać takiego fejkowego, to jeszcze wyciśnięcie i zaatakowanie bardzo często górnego cienia. Tu tego nie było, bo byliśmy w obszarze, prawda, jakby między pięćdziesiąt a sześćdziesiąt jeden. Te momenty zwrotne są niekiedy w połowie, tak jak tutaj, czyli mamy lewe ramię, głowa, prawe ramię na FIBO, tak, mamy zejście, mamy potężny wolumen i uważam, że układ harmoniczny spadkowy na naszych oczach na gazie ziemnym może się rysować. O co chodzi? Już pokazuję. Pierwszą część widać, czyli X mamy na dole, punkt B pięćdziesiąt. Podbicie fali B C polegało na tym, że rysuje nam się, jakby mamy pewność, czy dodatkowe przekonanie, bo oczywiście to nie jest jakiś tam, wiecie, sygnał czy rekomendacja, że to jest pewniak, oczywiście, że nie, to jest kwestia prawdopodobieństwa, możliwy scenariusz, przykładowa formacja, tak, która się może pojawić z zaatakowaniem poziomu trzy trzydzieści sześć, bo tutaj stoi mierzenie FIBO i układ harmoniczny, więc ta fala C D może się na gazie ziemnym wypełniać. Zobaczmy U S D P L N. Um, przechodzimy już do walut. Czy jeszcze były... Aha, indeksy jeszcze nam zostały. Dobra, szybki rzut oka. Bo to, co się tutaj dzieje na indeksach, to czysty, istny Armagedon, chciałby się <laughs> powiedzieć, tak?
No, zobaczmy, skasujemy to wszystko. No tutaj ta luka bardzo mocna, bez wolumenu, to mnie zastanawia jedynie, ten dolny cień z nadbiciem, no niestety są ciężkie momenty, bo te nadbicia, zobaczcie, one są potężne, ten cień, no nawet można powiedzieć, że on jest raczej przebity, tak, w sensie przebija poziom Fibo, zobaczmy z tego, no ta pięćdziesiątka Z Z B, ja uważam, że te schody cenowe, tak jak to widzieliśmy wcześniej, no tu jest potężny taki setup, gdzie często go wykorzystuję w scalpingu, ale nie tylko. Tutaj z kolei jest na wyższym interwale, że mamy połączenie Z Z B z Fibo, prawda? Z pięćdziesiątką mamy Z Z B, czyli cień, czyli górne dojście, tak, przebicie, test, test, dolne cienie i poparte pięćdziesiątką. No ja uważam, że na H cztery, zobaczcie, a na H cztery, na H jeden, tak, próba domknięcia luki. No, jak najbardziej może to mieć sens. Zaraz zobaczymy jeszcze e, tą geometrię, gdzie ona wypada, bo tutaj pamiętajmy, żeby tego typu układy jeden do jeden brać pod uwagę, bo rynek po prostu może wypełnić one to one i tyle. Zaraz sprawdzimy, mamy one to, no on już jest wybity, no on jest wybity, także tutaj no próba domknięcia tej luki, prawda, nawet do poziomu dwadzieścia tysięcy trzysta pięćdziesiąt może, no zobaczymy, zobaczymy, tak jak mówię, ja raczej dzisiejszą sesję odpuszczam, te luki mi się nie podobają, one technicznie, no nie ukrywajmy, troszeczkę burzą sytuację, a zobaczmy jeszcze Nasdaqa. Tak, też mamy podbicie, co ciekawe, tu jest trójfalowe, jakaś akcja była na Fibo, mamy mierzenie ostatniej fali, pięćdziesiątka, zobaczcie, jest nawet powyżej, trzydzieści osiem jest na wysokości luki, e, na początku luki, tak, czyli ten teoretyczny test domknięcia ataku może być na poziom siedemnaście tysięcy trzysta czterdzieści osiem punktów. Jeżeli chodzi o S and P, no te zagrania tutaj można by pomierzyć jeszcze to zewnętrzne, żeby nie było zaskoczenia, że rynek gdzieś tam będzie próbował je atakować, a to wszystko, zobaczcie, bardzo ładnie nam się jakby grupuje i potwierdza właśnie z początkiem tej luki. Zobacz, mamy precyzję sto sześćdziesiąt jeden Fibo, mamy początek luki, mamy poziom pięć tysięcy pięćdziesiąt sześć, więc na to na pewno czekam. Padło pytanie, kiedy spotkania w tym tygodniu. Słuchajcie, w tym tygodniu bardzo dużo spotkań, bo dzisiaj mamy wyzwanie Fibonacciego o osiemnastej. Jutro o godzinie osiemnastej algorytm Fibonacciego, czyli nowoczesna formuła ekonometryczna, gdzie będziemy pokazywali, w jaki sposób możliwie jeszcze dodatkowo podkręcić skuteczność i połączymy to ze wszystkim, z Fibo, z teorią fal, z wolumenem i za pomocą jednej, jednego procesu, takiego prostego procesu instalacji na platformie pokażę Wam, jak to dodatkowe narzędzie w ciągu tak naprawdę kilku sekund zainstalować. No bądźmy tutaj szczerzy, bo to jest narzędzie, które ma być proste, intuicyjne, łatwe w użyciu. I mamy już to gotowe, więc będę chciał ten algorytm, który, tak jak mówię, już wykorzystuję nie tylko w scalpingu, ale nawet w ocenie takich ruchów, żeby wiedzieć, czy to jest panika, czy nie, czy to są ruchy prawdziwe, czy sztuczne. Ten algorytm wyłapuje, wiecie, wyłapuje i tak logicznie podchodzi, to jest bardzo fajne, no bo wiadomo, człowiek gdzieś te emocje ma, mniejsze lub większe, Ich na rynku nie powinno być, więc szukamy dodatkowych narzędzi, rozwiązań, które pokazują jasno, liczą matematycznie w pewnej skali, w pewnych wartościach, a tam jest to wszystko bardzo dobrze opisane i precyzyjnie, w czasie rzeczywistym to się wyświetla. Pokażę Wam na platformie, pokażę Wam, jakie mamy zastosowanie tego narzędzia, także jutro godzina osiemnasta. Dajcie znać, czy doszło zaproszenie w ogóle na czacie. Algorytm Fibonacciego, wtorek, jutrzejszy dzień o godzinie osiemnastej w tym tygodniu. Doszło? Dajcie znać, czy możecie się zapisać. Ja przechodzę już dalej, zobaczmy Dow Jonesa. No na Dow Jonesie tutaj wiem, że Andrzeja zawsze interesuje D J. Też podobnie Andrzeju, zwróć uwagę, mamy początek luki, mamy sto sześćdziesiąt jeden, poziom dotknięcia, zaatakowania Fibo jak najbardziej ma sens, trzydzieści osiem tysięcy sto siedemdziesiąt pięć. No tutaj samo podbicie, proszę zwrócić uwagę, że też jest ruchem zygzakowatym, czy trójfalowym A, B i C. Doszło zaproszenie, tak? Interesuje Was temat algorytmu, zapisaliście się. Fajne uzupełnienie i w scalpingu, i do strzałek, no i przede wszystkim do tego, żeby odpowiedzieć sobie tak prosto na pytanie, tak? Jaki mamy kierunek, to ma przewagę i to jest wyrażone procentowo i zobaczycie, jak te wartości nawet w tych momentach zwrotnych, gdzie na przykład rynek odbija, mamy tam połączone, uwaga, dwa mierzenia Fibo w ostatniej fali i całej fali, czyli to zgodnie z zasadami, że wyższa rama czasowa, wyższy interwał, tam daliśmy H jeden, też jest automatycznie pomierzony. Dlaczego? Dlatego, że wiem, że w czasie rzeczywistym, jak obserwujemy wykres, niekiedy zapomina się o tych dodatkowych mierzeniach, o tych klastrach Fibo, zagrywamy na szybko z jednego poziomu, to jest troszkę za mało, tak? My to zautomatyzowaliśmy, żeby ten algorytm pokazywał wszystkie mierzenia z jednej, z drugiej strony. Dodatkowo zaznacza momenty potencjalne, momenty zwrotne i łączy to z wolumenem. Dobra, przechodzimy dalej. Przechodzimy dalej już do walut, moi drodzy, U S D P L N. Zobaczmy, czyli rozumiem, że tak, na spotkanie się widzę, tutaj piszecie, <laughs> zarejestrowaliście. Tak jest, jutro godzina osiemnasta startujemy. Jeżeli chodzi o dolara, no tu blokada jest na Fibo, to nie ma żadnego zaskoczenia, bo sześćdziesiąt jeden, zobaczmy, zaatakowany, no jeszcze nie, ale rynek już próbuje, prawda? Czyli była delikatna cofka, wychodzimy wyżej, sześćdziesiąt jeden przed nami, okolice no trzy dziewięćdziesiąt cztery, uważałbym, uważałbym, tu mamy piękny Z Z B, mamy to mierzenie z D jeden, także tutaj ten poziom na pewno technicznie mocny. No i szybki rzut oka na waluty, zobaczmy Edka, zobaczmy funta. Tutaj e, też znajdują się dosyć ciekawe setupy, bo zwróćcie uwagę, że rynek tak reaguje na te poziomy, na pięćdziesiąt, na sześćdziesiąt jeden po kolei, więc naszym zadaniem jest uwzględnić oczywiście następny poziom, już mówię dlaczego. E, z prostego powodu, no bo jeżeli widzimy, że rynek tutaj łapie te tendencje, prawda, czyli mamy proporcję pięćdziesiąt, mamy sześćdziesiąt jeden, no to następnym poziomem jest siedem osiem sześć, a jeżeli siedem osiem sześć, to bardzo często jest to wzmocnione właśnie w postaci formacji układu harmonicznego. Punkt D na tym poziomie Fibo wypada jeden dziesięć sześćdziesiąt dwa. Biorę również ten setup pod uwagę, czy ten układ harmoniczny na euro-dolarze. Na funcie natomiast sytuacja troszeczkę, zobaczmy czterogodzinówkę, troszkę inna. Hmm, tutaj e, mamy to mierzenie. To mi się nie podoba, bo Edek się w ogóle rozjechał z funtem. Na funcie tak jakbyśmy chcieli jeszcze wycisnąć, zanim ten popyt, chociaż widzę, podaż się zbudowała potężna, zaraz zobaczymy, czy nie ma F T S a. E, bo jeżeli będzie F T S, to oczywiście jest to, tak, e, jeden z pomysłów, natomiast widzę, przewaga podaży jest duża. F T S niestety jest rozjechany, bo mamy sześćdziesiąt jeden, mamy sto sześćdziesiąt jeden niżej, aczkolwiek te reakcje na tych poziomach, czyli małe, duże F I, no na pewno do obserwacji, dobrze? Także też o tym pamiętamy. Jeny jeszcze tutaj Adam przypomina, szybki rzut oka. Adamie na jeny japońskie, zobaczymy, co się tutaj dzieje. No na jenach, słuchajcie, sześćdziesiąt jeden, tak? To jest taki poziom, bym powiedział, obowiązkowy, mierzenie wewnętrzne sześćdziesiąt jeden ostatniej fali. No pewnie do zaatakowania, sto, do zaatakowania sto sześćdziesiąt jeden i osiem prawie, tak? Zobaczcie, sto sześćdziesiąt jeden przecinek dziewięć. Andrew napisał nareszcie idealny dźwięk. No tak jak mówię, <laughs> pracowaliśmy na tym w zeszłym tygodniu. A już mnie wkurzały też ciągłe pytania, czy działa, czy nie działa, więc wymieniliśmy mikrofon, daliśmy nowy mikser i od razu lepiej, nie? No tutaj to mierzenie na celowniku, na dolarze do jena. Podobnie, zaraz zobaczymy. Też to mierzenie ostatniej fali, aczkolwiek bardziej tak lokalnie, to jakieś wsparcie widzę bronimy. sześćdziesiąt jeden P O F A w ogóle wypada wyżej. Tam mamy ciekawe mierzenie, bo jest jeszcze, proszę zobaczyć, z tego lokalnego zewnętrzne sto sześćdziesiąt jeden. O, i tutaj, jak miałbym być szczery i porównywać między euro-jenem a dolarem do jena, no to dolar do jena na pewno ma przewagę sto czterdzieści osiem zero jeden, sto czterdzieści osiem dwadzieścia, więc na te poziomy czekamy. Dźwięk super, Michał pisze. Słuchajcie, jutrzejszy webinar i kolejne spotkania, jakie edukacyjne, na jakie was zapraszam, też będzie super. Naprawdę to, co zobaczycie, uważam, że no nie ma takich rozwiązań, bo my raz, że pisaliśmy od zera, dwa, wszystko na naszych pomysłach, trzy, tutaj dodatkowych matematyków zatrudniliśmy, żeby ten model ekonometryczny, między innymi na podstawie krzywej Gaussa, też yy, okodować. To już działa i pracuje w czasie rzeczywistym na realnym rynku, więc tu już jest duży sukces. A naszym zadaniem jest was tego nauczyć, pokazać, z czym to połączyć, żeby tę synergię i te zgodności złapać. Więc tak jak mówię, wtorek, godzina osiemnasta na algorytm Fibonacciego, jutro wieczorkiem proszę sobie godzinkę zarezerwować. Zaproszenie macie tradycyjnie na czacie. Miłego dnia wam życzę, powodzenia, dzięki za dziś.